Siemano, siemano. Dzisiaj fajny piąteczek, słonecznie. Pozdrawiam wszystkich znajomych z słonecznego Kataru. No, słonecznie jest, gorąco nie jest, słoneczko fajnie świeci. No co, dzisiaj jadę na pierwszy dzień na Formułę jeden. Postaram się coś nagrać. I w ogóle chciałem podziękować wszystkim, co pomagają rozwijać, rozwinąć mój kanał. Przyszło mi powiadomienie, że moi widzowie bardzo lubią moje filmy i że już jest ponad sto godzin oglądalności, nie? Fajny wynik. To co, czekam też na taksówkę. Dzisiaj jest pierwszy dzień. Chyba będzie sesja treningowa i tam jeszcze jakieś pierwsze eliminacje będą. I na koniec będzie koncert S E A L. Jutro będą już kwalifikacje i też jakiś tam koncert będzie, ale się tym nie będę interesował, bo tam jakiś Arab, Algierczyk będzie śpiewał, to ja nie będę tego rozumiał. <laughs> Nie przepadam za taką muzyką. I co, w niedzielę najważniejszy dzień to będzie wyścig. No i na koniec y, będzie koncert Metalliki, nie? Więc postaram się coś tam nagrać, bo tam dużo będzie rodzin z, z, z dziećmi i tam też nie można tak nagrywać kobiet i, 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 i rodzin. Ale jak coś mi tam nie będzie zawadzało na kamerze, no to, no to wam nagram. I też nie, mo- nie mogę wziąć ze sobą selfie sticka, to wszystko z ręki będę musiał nagrywać. No tam restrykcje mają, nie? Nawet jedzenia kanapek nie można wziąć ze sobą i znowu będę musiał stać jak ja w tamtym roku, bo już drugi raz idę na, na, na Formułę jeden. I też ani żadnych kanapek, ani nic i, i ostatnim razem to ja za frytkami stałem godzinę czasu w kolejce, nie? A jak zamówiłem burgera i czekałem też w kolejce, no to, no to się okazało na koniec, że już nic nie mają. <laughs> Więc taki wyjazd też na tą Formułę jeden nie jest tak za ciekawy, jeżeli chodzi z tym jedzeniem tam i, i w ogóle. Ale no co, ja, ja lubię właśnie takie rzeczy i jak byłem mały, to, to bardzo często oglądałem Formułę jeden i, i zawsze marzyłem o tym i już po raz drugi tam idę i no to, no to się z wami podzielę. Zobaczmy to razem i dzięki za subskrypcję. Elo, do później. A jeżeli chodzi o ceny taksówek w Katarze, za czterdzieści siedem kilometrów pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa złote. No to jest taniocha.
Champion Miyata enters his second season of F two and is feeling more prepared than twelve months ago.
Dopiero zaczęli. Na razie Porsche się ściga.
This season for me the second season in F two.
Czy tam sesję treningową robią.
So last season very struggle about the track and tire, but this season I have experience that.
Dopiero później się zacznie wszystko. Na razie jest pusto. I co? No i Coś tam wam nagram, nie? Ale zapowiada się ciekawie.
Rodin Motorsport Phil McLaren champion proud to be representing his country on the international stage.
No co, pozdrawiam.
To be the only Irish driver at this level is, is something that's pretty cool.
No, chyba musiał być jakiś wypadek, bo jadą pomału.
His teammate will be Belgian driver Amaury Cordeel. The twenty eighteen Spanish F four champion is competing in his fourth season of Formula two and will be looking to finally reach the podium after taking his highest finish to date with fourth place at Imola in twenty twenty-four. Formula two's newest team, A I X Racing, made continued improvements from start to finish.
Tu są wszystkie trybuny, ja mam, gdzie jest T szesnaście C. A tam jest. Ogólnie fajnie, bo na, na tym zakręcie to widać, to jak będzie już wyścig Formuły jeden, to, to będą emocje. A tam, a tam jest właśnie duży telebim, tam można sobie usiąść i oglądać, jak już będzie jakieś interview z, z jakimś kierowcą. No a ja stoję w kolejce w, w stoisku z jedzeniem. No kilka jest, no to mam nadzieję, że się załapiemy na, później na jakąś michę.
For sure. And then it is Alistair.
trzydzieści złotych za takiego burgera i kilka chipsów.
That's just where I'm outside now at McLaren.
To jest jakaś porażka, ale no co?
So you can see the schedule. Most importantly for today, F P one.
Co mam zrobić? Chyba zaraz będzie Formuła dwa startowała.
For all of you huge F one fans, first practice will
Praktyka. Tutaj gościu będzie sprayem robił. Formułkę będzie malował.
And it will be time to look to the lights because Formula One is about to go racing again. The final sprint race of the season is underway, and it's a good launch on the line from
Tu jest taka ścianka, że można się podpisać. Winner, zwycięzca. No i zaraz podpiszę się. I u mnie już zrobione jest. Wał- Jankowski, Wałbrzych, U K, P L. A to puchar Formuły jeden. No w tamtym roku już, już go widziałem. To jest taka strefa rozrywek. No dużo atrakcji jest.
Tanio też nie jest. Za dwie puszki coli, Red Bulla i dwie paczki chipsów. No na nasze sto złotych. No tutaj już wszystkie Porsche. Porsche też fajnie. Popieprzałem po tym torze. A, sorry. W sumie Porsche lepiej mi nieraz się widzi niż, niż ta formuła, szczerze mówiąc. Come this Saudi Racing to chyba z S Al Saud, no tak, z Arabii Saudyjskiej jakiś kierowca. Z D H L-a nawet mają. D H L. O, rozjaśnię trochę, bo troszkę przyciemniło. Pucu, pucu. What time will be Porsche tonight? It's six o'clock. Okay, thank you. No a tutaj już wulkanizacja taka prowizoryczna. Zdejmują zużyte opony. A tu już po drugiej stronie Formuła dwa. Backstage, nie? Tam już mają swoje garaże. Wymieniają, czyszczą. Tak na, na Porsche i na Formułę dwa na backstage normalnie tak puszczają, nie? Żeby sobie na, y, kamerować. Ale już na Formułę jeden to już trzeba kasy, kasy wydać i trzeba mieć znajomości, nie?
Też jakiś Szwajcar pracuje w Qatar Airways i miał tam wyjściówki. Około dlatego, dlatego szejka tam pracuje. Też tam nagadał, naobiecywał, kurde, miałem tam mieć fajnego, fa, no, fajną wyjściówkę, nie, że mogę sobie na Formułę jeden nawet pójść tam z tyłu na backstage i w ogóle na, na inną miejscówkę, ale wiadomo, każdy kto tam obiecuje, nie dotrzymuje słowa. Nie, mówiłem, że nawet zapłacę coś tam pieniędzy mu za to, nie, ale zamulił to zamulił, to takie zamulatorstwo. Przyfisiować chciał. No tutaj już ekipa Red Bulla z F dwa. Nie no, wszystko, wszystko na cacy muszą pucować. No dobra, jeszcze wam później nagram. No tu wystawili jedną, że można sobie porobić zdjęcia. Brytyjczyk. Browning. Strasznie mało miejsca, ja nie wiem, ile oni mają wzrostu. Ja bym się w to nawet nie zmieścił. Nóg bym nawet tam nie włożył. <laughs> So small, innit? Kolor taki nie za ciekawy jak dla mnie. <laughs> Różowy. No i jak na razie taki relaksik, nie? Zaraz będzie Porsche.
Doha Jewelry and Watches Exhibition has now arrived. Passengers of the Qatar International Food Festival.
Lusail International. A tam już scenę przygotowują na koncert. Ale ja tam trochę tylko nagram. Jak będzie zamuła, no to spadam do domu. No dzisiaj przed rozpoczęciem zaczynał i już skończył. Bardzo fajnie mi to wyszło, ale tam jeszcze jakieś pewnie poprawki będzie musiał zrobić, ale fajnie mu to wyszło.
Before he comes back into fourth gear, very, very quick here through turn four, into turn five, and before we know it, we're already on the brakes, down in towards turn six, thirty point two. That is a very, very quick first sector for Max Verstappen. He is absolutely flying. He's got the medium tyres on. This is a very, very short session, I remind you, just twelve minutes, no time for error. Verstappen is on a mission.
إذا ماكس فيرستابن يربح هو لفة سريعة، هو السائق الذي فاز بلقب بطولة العالم عام ألفين وثلاثة وعشرين هنا على أرض حلبة لوسيل، وأيضا يعني حسابيا طالما هناك لديه فرصة. كلنا نتذكر موسم ألفين وواحد وعشرين عندما ذهب إلى اللفة الأخيرة من السباق الأخير. واو، هنا هنا احتكاك الأرضية سيارة ماكس فيرستابن، purple sector واحد، purple sector اثنين، والمتأخر بال purple هنا أسرع بالصف. طبعا هناك عشر دقائق القسم الأول من sprint qualifying، عشر دقائق تخرج أول خمس سيارات من القسم الأول، خمس سيارات من القسم الثاني، وعشر سيارات تتنافس بالقسم الثالث.
Fastest lap for Max Verstappen, as you would expect in qualifying, one twenty-two point two. That is a great, great lap indeed for Max Verstappen on the medium tyre. Like a sector, Gasly goes into second place, one and a half seconds off. He was down in uh, seventeenth place earlier on today, so I'm not sure that Pierre Gasly is going to be at the top in second fastest, and importantly for Ferrari, he was less than one tenth of a second behind Max Verstappen. Huge as he across the line uh, goes, uh, who was that? That was Hamilton. Huge fast coming from the back uh, of the Ferrari. Hamilton only at one twenty-three point three, that's one second slower as over the line now goes Carlos Sainz. He was inside the top six earlier today. He is into fourth position. Verstappen on another good lap. Isack Hadjar uh, also on a decent lap. He was fast this morning. We wait for these first couple of laps to unravel. Bearman goes into third position. That's impressive from Ollie Bearman. He was uh, right at the back of the field earlier on today. They've made some changes in between these sessions as Isack Hadjar heads towards the line. Goes to the top. Isack Hadjar for Racing Bulls to the top at one twenty-one point nine eight seven, proving that this morning was not a fluke. And here now comes Albon.
O!
We'll get Albon across the line and then we'll get some words.
بدأت تتهوى وحالة سطح المسار تتحسن بسرعة. إسحاق حجار وبسرعة جيدة.
What
يعني فقط خمس دقائق بدت من عمر هذه المحطة، وأيضا
Oscar Piastri goes second. Bortoleto goes P six. Where did he find that from? That was not the very first sector. Sector two and three absolutely lit up this Losail International Circuit for Gabriel Bortoleto, who after that mistake at uh, Las Vegas uh, a matter of days ago won the podium. Alonso proving that it was no fluke in twenty twenty-one when he got his first podium in the season.
Hamilton z Ferrari.
He now goes third as the new team principal for the uh, Aramco uh, Aston Martin team. Adrian Newey looks on, a rejuvenated team.
Jeszcze kwalifikacje trwają, ale jeszcze mam dwa dni na nagrywanie. To chyba jest jeszcze, jeszcze, jed, jeszcze jedną rundę chyba zrobią. No i co? I lecę tam. To do później.
Da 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 da. I like your glasses. How are you? You okay?
It's coming to people.
Da da da. Oh, that's what it looks like up there.
It's good one, yeah?
All right. So, the question I, I ask myself when I wake up each morning is, is why? Is why? And that's a very general question, why?
Normalnie do ludzi wyszedł. <laughs>
But it starts with, okay, why am I here? What am I doing here? Why am I in the audience with you? Why Am I lucky? Why do I get to do the thing that I love to do? What is, what is the purpose? What is the reason? And for a while, I thought it was some deep philosophical reason. For a while, I thought that there was this thing that, this unobtainium that I had to achieve. And I realized that sometimes it's a lot simpler than that. Not every,
Good, yeah?
not every question needs to be answered. But the answer I come up with each morning is, is the purpose. Not the total purpose, but the purpose for today. What is my purpose for today? And my purpose for today is to connect with myself so that I can connect with you. And here's a song that, uh, that helps me do that. This is a song about, uh, about living now in your purpose, right now.
A tutaj Argentyna wygrała Mistrzostwa Świata cztery lata temu. Trzy i pół.